Informacje do zadań 8 i 9 z egzaminu gimnazjalnego 2013. Wykres przedstawia zależność ilości farby pozostałej w pojemniku w litrach od powierzchni ściany w metrach kwadratowych pomalowanej farbą z tego pojemnika. Spójrzmy na wykres. Na osi poziomej masz ilość powierzchni pomalowanej w metrach kwadratowych. Na osi pionowej masz ilość farby w pojemniku wyrażoną w litrach. Zadanie ósme. Ile farby zostało w pojemniku po pomalowaniu 30 metrów kwadratowych ściany? Wybierz odpowiedź spośród podanych. Musisz sobie wyobrazić, że jesteś malarzem. Ile farby zostało Ci w pojemniku po pomalowaniu 30 metrów kwadratowych? Spójrzmy na wykres. Na osi poziomej jest właśnie powierzchnia wyrażona w metrach kwadratowych, więc znajdźmy 30 metrów kwadratowych. Tutaj mamy 30 metrów kwadratowych i na wykresie jest to ten oto czerwony punkt. I teraz zastanówmy się. Na osi pionowej mamy 8 litrów, ale 8 litrów zostało, czy 8 litrów zużyliśmy? Zauważ, na samym początku pracy mieliśmy pomalowanych 0 metrów kwadratowych, ale za to puszka była pełna. W miarę upływu pracy coraz więcej powierzchni pomalowaliśmy, ale nasza puszka coraz bardziej się opróżnia, coraz mniej farby jest wewnątrz puszki. Na początku mieliśmy 20 litrów, ale jak dojdziemy do 8 litrów, to zauważ, ten oto kawałek nas informuje o ilości zużytej farby. Od 20 litrów zabierzemy 8, czyli zużyliśmy 12 litrów farby, a została nam właśnie ta oto reszta, czyli 8. Więc zaznaczmy odpowiedź A. Zostało nam w pojemniku 8 litrów farby. Teraz przejdźmy do zadania dziewiątego, które jest oparte na tym samym wykresie. Zadanie dziewiąte. Ile farby zużyto na pomalowanie 10 metrów kwadratowych ściany? Wybierz odpowiedź spośród podanych. Znajdźmy najpierw powierzchnię 10 metrów kwadratowych na poziomej osi. Tutaj mamy 10 metrów kwadratowych. Idziemy do góry, szukamy, jaki to jest punkt na wykresie. Zaznaczamy ten punkt i teraz na osi pionowej odczytujemy wartość. Mamy tutaj 16 litrów. I zauważ, od 20 do 16 mamy 4 jednostki, czyli zużyto 4 litry, a zostało w pojemniku 16 litrów. Szukamy, ile farby zużyto na pomalowanie 10 metrów kwadratowych, więc zużyto 4 litry farby. Zaznaczamy odpowiedź A.